Słowo koinonia pochodzi z języka greckiego i oznacza wspólnotę, udział, jedność, uczestnictwo albo dzielenie się czymś. W sensie ekumenicznym koinonia wyraża wspólnotę pomiędzy wyznaniami, wyznaniami chrześcijańskimi, która nie jest jedynie jakąś zewnętrzną współpracą, ale głębokim uczestnictwem właśnie w ciele Chrystusa, którym jest Kościół. I właśnie w kontekście zbliżającego się Wielkiego Tygodnia, tego szczególnego tygodnia, w którym zmierzamy w stronę krzyża swoimi myślami, także liturgicznie, przypominamy sobie, że w centrum naszego zainteresowania jest krzyż Chrystusa, przez który Bóg pojednał ze sobą nie tylko siebie z człowiekiem, ale też ludzi między sobą.